Dzień dobry Państwu, Tomasz się kłania, witam serdecznie. Dziś szybko najnowsze wiadomości. Wczoraj wstawiłem Wam taki filmik a propos płacenia podatku dochodowego i dzisiaj trochę więcej, ale nie o tym, tym, o tym, co się dzieje w tej chwili w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, ponieważ mało kto o tym mówi. Jeżeli się mylę, to proszę bardzo, skorygujcie mnie, może ja się nie znam, ja po prostu nic nie wiem i tylko się obudziłem dzisiaj i wpadło mi to do głowy. W każdym razie, proszę Państwa, ci, dla tych, którzy wiedzą, dla tych, którzy nie wiedzą, jest siódmego listopada chyba albo ósmego są wybory w Stanach Zjednoczonych. Tymczasem sytuacja jest, proszę Państwa, napięta i pojawia się pytanie, czy Stany Zjednoczone Ameryki Północnej dokonają inwazji na Haiti. Przypominam, że Haiti to e, połowa wyspy e, granicząca z Dominikaną, więc jest to też ważna wiadomość dla wszystkich Polaków e, na Dominikanie, jako że jest mi ona e, bliska z tego względu, że jakiś tam czas kiedyś temu przebywałem i większość Polaków przebywających tam za granicą w Dominikanie znam osobiście, e, dlatego polecam, żeby się e, ewentualnie troszeczkę dowiedzieli o tym, bo z tego co wiem, wojsko dominikańskie już jest, zbier-, zbiera się na granicą, na granicy z Haiti. E, postaram się skontaktować wkrótce z Krzysztofem, e, e, który mm, ma tam więcej, do, będzie może mógł mi więcej powiedzieć na ten temat, co się dzieje. Dla Was tylko taki szybki przekaz poranny, żeby jak najszybciej Wam powiedzieć, co się dzieje. Otóż wracając do tematu, dlaczego Stany Zjednoczone Ameryki Północnej miałyby zaatakować Haiti, biedne państewko graniczące z Dominikaną na jednej z wysp karaibskich? Otóż, proszę Państwa, jest wojna o galony paliwa, które już prawdopodobnie kosztuje oko-, może kosztować około trzydziestu dolarów w Stanach Zjednoczonych, ale to nie jest temat. Temat jest taki, że e, nic się nie stanie do czasu wyborów, czyli do siódmego ósmego listopada. Natomiast potem prawdopodobnie mogą zaatakować Haiti. Dlaczego tak może być? Otóż w tej chwili port paliwowy na wyspach Haiti jest zamknięty i nie można przesyłać tam paliwa. Jeden z watażków wojskowych, który no, mienią, mienią się, nazywają go, e, można powiedzieć, Robin Hoodem Haiti, dlatego że zabiera bogatym korporacjom, a daje biednym ludziom.
E, po prostu zablokował ten port i żadne paliwo stamtąd nie podąża do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Oczywiście, e, jeśli Stany Zjednoczone się na to zdecydują, na ten atak, to w życiu nigdy nie powiedzą, że <laughs> zrobią to właśnie dlatego. Oczywiście powiedzą, że będzie kilka powodów, zapewne takich, że e, są gangi po prostu e, są na Haiti, że jest no, okrutne, okrutne morderstwa są popełniane, że jest władza w rękach kryminalistów, że Haitańczycy są biedni, że po prostu jak zwykle niosą pokój i demokrację. Także nic nowego oczywiście w tym, w tym detalu się nie powinno zmienić. Natomiast, proszę Państwa, haitański Robin Hood, no, którego tutaj nie chcę na razie na ten temat więcej mówić, ponieważ sam też niewiele o tym, o nim wiem. No, czyżby to była kolejna zajawka do kolejnej wojenki? No, proszę Państwa, nie powiedziałbym, żebym był zwolennikiem tego tematu, ale wszystko wygląda na to, że no niestety Stany Zjednoczone wkrótce pójdą na dno. Nie żebym się cieszył, bo też tam jest dużo znajomych, dużo ludzi, dużo Polaków, którzy no, mogą mieć z tego względu też życiowe kłopoty i nie jest to moim celem, żeby no, coś takiego generalnie się wydarzyło, ale po prostu muszę o tym poinformować z tego względu, że no, e, trzeba by się przygotować, proszę Państwa, trzeba by się przygotować, dlatego że prawdopodobnie to może wywołać, y, ten mały konflikt może wywołać jeszcze większy wewnętrzny, wkrótce upadek dolara jako takiego. Brak paliwa, proszę Państwa, może spowodować, tak jak tutaj już dostałem wiadomości wcześniej, o, od Renaty też dziękuję bardzo, pozdrawiam, i od wielu jeszcze paru innych osób ze Stanów, którzy też mi tutaj z Australii Ewa też podpowiadała, że jest, jest kłopot generalnie z paliwem i jeżeli gospodarka amerykańska, która opiera się, jak wiecie, zapewne na transportach, na tirach, na przewozach, czyli w głównej mierze na paliwie, jeżeli tego paliwa zabraknie, to niestety, ale cała gospodarka stanie. Co za tym idzie, to będzie upadek dolara i rozbicie państwa na mniejsze państewka. Co, czy może to też doprowadzić do małych konfliktów, tak zwanych wojenek domowych? Nie wiem, nie jestem Jackowidzem, jestem Tomkowidzem i widzisz, nie widzę, no widzisz. To tyle na dzisiaj. Chciałem tylko przekazać Państwu. Życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć.